Adam Driver świetnym aktorem jest, a film 65 jest doskonałym przykładem na to, że nawet najlepszy aktor nie jest w stanie udźwignąć na swoich barkach ciężaru filmu w przypadku posiadania scenarzystów z pizdy.
Language.
Sam koncept innej ludzkiej cywilizacji rozwiniętej na poziomie dla nas póki co nieosiągalnym jest co najmniej kuszący. Jednak w filmie jest to tak beznadziejnie pokazane, że już od samego początku cieszymy się z faktu, iż film trwa tylko 1,5 godziny.
Ja spierdalam.
Historię najkrócej można streścić takim stwierdzeniem. Ubogie The Last of Us w kosmosie z dinozaurami i nie jest to toczenie beki, lecz chyba najtrafniejsze podsumowanie tej filmowej karykatury.
Było, było, było!
Na plusy zasługują tutaj efekty specjalne. Dinozaury wyglądają całkiem przyjemnie, ale na ekranie jest ich stosunkowo mało, przez co jesteśmy zmuszeni do oglądania budowania relacji naszego głównego
And for gosh sake, watch your language.
tej niesamowicie źle budowanej relacji głównego bohatera z Ellie, znaczy się, przepraszam bardzo, z tą małą dziewczynką, która towarzyszy mu przez większość filmu.
W takim razie przepraszam.
Wielka szkoda, ponieważ świetni aktorzy i ciekawy pomysł mogą czasem być zwiastunem całkiem niezłego filmu. Jednak kiedy na drodze pojawiają się chujowi scenarzyści, wtedy naprawdę nic nie jesteśmy w stanie na to poradzić. Ogólnie nie polecam.